Bracia kapłani, na czele z księdzem Janem, proboszczem parafii pod wezwaniem świętego Kazimierza na Gdańskiej Zaspie, drogie siostry zakonne na czele z siostrą Urszulą, drogie panie, uczestniczki Dnia Skupienia, jest też kilku panów, których również serdecznie pozdrawiam. Słowo Twoje, Panie, jest prawdą. Uświęć nas w prawdzie. To słowo Ojca Niebieskiego, które najpełniej ukazuje się w Jego Synu, Jezusie Chrystusie, jest słowem zbawienia, adresowanym do wszystkich ludzi. Bo wszystkich Bóg umiłował tak, że Syna swego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To słowo jest słowem prawdy, słowem pouczenia o tym, co dobre, a co złe, co służy życiu, a co życiu zagraża. Jedni to słowo przyjmują z radością i znajdują w nim radość. Inni zaś wobec tego słowa przyjmują postawę niechęci, a czasem nawet wrogości. Tym niemniej to słowo jest szczere. Tak jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, by za wszelką cenę unikać okazji do grzechu, a także to słowo przestrzega nas, aby dla nikogo nie stać się powodem zgorszenia. To słowo jest pełne miłości i prawdy. W tym słowie jest nasze uświęcenie i zbawienie. Tym słowem jest Jezus, który przychodzi do wszystkich ludzi, do mężczyzn i do kobiet. Przychodzi, aby nas zbawić. I dzisiaj będzie trochę o kobiecie w historii zbawienia. Z Pisma Świętego dowiadujemy się, że zarówno kobieta, jak i mężczyzna stworzeni są na obraz i podobieństwo Boga. Ten Boży obraz jest fundamentem tej samej ich godności. Jednakże kobieta i mężczyzna różnią się między sobą rodzajem, przymiotami i powołaniem. Ta różnica między kobietą a mężczyzną uwidacznia się również w duchowości. Inna jest duchowość kobiety i inna jest duchowość mężczyzny.
I byłoby czymś niewłaściwym, gdyby kobiety próbowały nawracać mężczyzn na swoją duchowość i odwrotnie. Świat potrzebuje tych dwóch duchowości. Potrzebuje zarówno mężczyzny, jak i kobiety. Pismo Święte ukazuje kobietę jako koronę stworzeń, bowiem stworzenie kobiety zamyka stwórcze dzieło Boga. Słowo Boże broni godności kobiety, ukazuje bogactwo jej serca, eksponuje wspaniałe przykłady kobiet, które budzą podziw i są godne naśladowania. Jakie to są przykłady? Przytoczę tu tylko kilka. Kiedy pod tym kątem czytamy Pismo Święte, to zauważymy, że uwypukla ono rolę kobiet w różnych przejawach życia. Na pierwszym miejscu podkreśla rolę kobiety jako małżonki i matki. Już samo imię Ewa, imię pierwszej kobiety, oznacza dosłownie matka żyjących. W ten sposób zaznaczona jest myśl, że gdy kobieta rodzi życie, staje się matką i piastunką, czyli opiekunką życia. Pismo Święte podkreśla też, że kobieta dla męża jest oparciem, dobrą radą, radością, a także daje mu poczucie pewności siebie. Taką kobietą była Sara, małżonka Abrahama. Autor listu do Hebrajczyków wymienia Sarę wśród bohaterów wiary. A jak tu nie wspomnieć matki synów machabejskich, która nawet podczas prześladowań potrafiła umacniać wiarę swoich dzieci. Pismo Święte przedstawia również kobiety, które jawią się jako wzorce wierności i wspaniałomyślności. Do nich należy na przykład Rut, pochodząca z Moabu, która z niezwykłą życzliwością zaopiekowała się swoją w podeszłym już wieku teściową, gdy obie zostały wdowami. wdowami. Na szczególną uwagę zasługuje Rahab, mieszkanka Jerycha, początkowo zajmująca się prostytucją, która zmieniła swoje życie gdy poznała plan zbawienia i dowiedziała się, że Jerycho z woli Boga stanie się miastem jego ludu. Co więcej, urodziła Booza, który należy do rodowodu Jezusa, również do tego rodowodu weszło jej imię. Pismo Święte podaje też przykłady kobiet, które odzwierciedlają intuicję kobiecą, zasługującą na szczególny podziw. Swoją bystrością i wnikliwością niejednokrotnie ratowały swoich mężów z najróżniejszych opresji. Do nich należą na przykład żona Manoacha i zarazem matka Samsona, która wyciągnęła swego męża z depresji, błyskotliwie wskazując argument przeciwko jego obawom i lękom. Także Mikal, żona Dawida, i Abigal, żona Nabala, to kobiety, które z niezwykłą pomysłowością ratowały życie swoich mężów. Czytamy o, to, o tym w pierwszej i drugiej księdze Samuela. Pismo Święte przedstawia też wiele kobiet, które zapisały się w historii swojego narodu jako bohaterki, cieszące się wielkim autorytetem wśród ludu. W momentach trudnych występowały też jako jego przywódczynie. Do nich niewątpliwie należy Debora, która z wielką odwagą powiodła wojsko Izraela do zwycięskiej bitwy z Kananejczykami, którzy przez dwadzieścia lat uciskali jej lud. Do tych bohaterskich kobiet należy też Miriam, siostra Mojżesza, która w Egipcie przyczyniła się do ocalenia swego brata, a także Estera, która uratowała przed zagładą swój lud żyjący na wygnaniu w Persji, i Judyta, która przywiodła Asyryjczyków do klęski. Wspomniane tu przykłady kobiet czasów Starego Testamentu nie mają nic wspólnego z feministkami, które wyrzekałyby się swej kobiecości, macierzyństwa, które chciałyby być mężczyznami. Ale są to kobiety, które podejmowały trudne wyzwania ze szczerego zatroskania o innych, ukazując przy tym także piękne postawy patriotyczne. Są one też jakimś wzorem dla tych kobiet, które z różnych powodów podjęły życie bezżenne, by w ten sposób realizować swoją kobiecość na drodze zbawienia.
Trzeba też mieć tu na uwadze to, że jednocześnie Pismo Święte zaświadcza, iż po grzechu pierworodnym zakłócone zostały międzyludzkie relacje, także te relacje między mężczyzną a kobietą. Wskutek tej, tej tajemnicy nieprawości, jaka wdarła się w życie ludzkie, świat męski próbował podporządkować sobie kobietę, pomniejszając tym samym jej godność. Świadczą o tym liczne przykłady odnotowane także w Biblii, które w świetle Bożego Słowa są zawsze jako negatywne. Dopiero Jezus w sposób pełny przywrócił kobiecie należną godność, przypominając o tym, co było na początku stworzenia, że zarówno kobieta, jak i mężczyzna mają tę samą godność i te same prawa. Ewangelia czynów i słów Jezusa są, jest konsekwentnym sprzeciwem wobec wszystkiego, co uwłacza godności kobiety. Dlatego też te kobiety, które znajdują się w pobliżu Chrystusa, odnajdują siebie w prawdzie, jakiej On naucza i jaką czyni. W bliskości z Chrystusem zmienia się ich pozycja społeczna. Jezus rozmawia z nimi o takich sprawach, o jakich wcześniej nie rozmawiało się z kobietą. Rozmawia o zbawieniu. Podnosi je do godności swoich uczniów. Przykładem tego jest rozmowa z Samarytanką, pochwała wiary kobiety kananejskiej, czy wyeksponowanie postaw Marii i Marty w obrazie swego ucznia. A wcześniej sam Jezus, będąc jeszcze dzieckiem, okazywał głęboki szacunek i posłuszeństwo swojej matce. Nowy Testament zaświadcza, że kobiety były nie tylko słuchaczkami Ewangelii, ale też towarzyszyły Jezusowi i apostołom w drodze. Należały do nich Maria zwana Magdaleną, którą opuściło siedem złych duchów, Joanna, żona Chuzy, zarządcy u Heroda, Zuzanna i wielu, wiele innych, jak zaznacza święty Łukasz. Również kobiety są pierwszymi świadkami pustego grobu Jezusa. W ten sposób został złamany zwyczaj odmawiający kobiecie wiary, wiarygodności świadectwa. A Maria Magdalena, której jako pierwszej ukazał się zmartwychwstały Pan, nazwana jest apostołką apostołów.
To Jezus wprowadził właśnie kobiety jako pierwsze w najważniejsze świadectwo, w świadectwo o zmartwychwstaniu. Kobiety obecne są też w genealogii Jezusa. W rodzącym się Kościele wiele kobiet pełniło zadania ewangelizacyjne, ministerialne i charyzmatyczne. W kościołach lokalnych pełniły funkcje katechetek, prorokiń i diakonis. Siostry, drogie siostry, kobiety dysponują talentem, którego nie mają mężczyźni. Jest to talent kobiecości. Świat potrzebuje kobiecego serca, zwłaszcza dzisiaj, gdy na wielką skalę wkrada się bezduszność i egoizm, a liberalny feminizm i ideologia gender próbują zniekształcić pojęcie płci, małżeństwa i rodziny. Świat potrzebuje kobiecego serca, jego wrażliwości i mądrości. Niech Duch Święty pomaga wam odkrywać bogactwo swego talentu, talentu kobiecości, w którym jest nadzieja dla świata. Święta Maryjo, módl się za nami. Amen.
Księże biskupie, drogi Ojcze, wszystkie kobiety chcemy Ci podziękować za przyjęcie zaproszenia na to bardzo ważne dla nas spotkanie, ale też chcemy Tobie podziękować za prawdę, którą głosisz. I myślę, że to jest bardzo dobra okazja do tego, aby przytoczyć słowa błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Aby pozostać człowiekiem wolnym duchowo, trzeba żyć w prawdzie. Życie w prawdzie to dawanie świadectwa na zewnątrz. To przyznawanie się do niej i upominanie się o nią w każdej sytuacji. Prawda jest niezmienna. Prawdy nie da się zniszczyć. Taką czy inną decyzją, taką czy inną ustawą. O tej prawdzie przypominasz nam w swoich słowach. Słuchamy ich wnikliwie. Słuchałyśmy ich, kiedy głosiłeś na Westerplatte, miejscu dla Polski szczególnym. I jesteśmy dumne z Ciebie, że wobec władz państwowych, wobec tych wszystkich ludzi, którzy tam przybyli w to miejsce, że o tej prawdzie przypomniałeś. Także z całego serca Tobie dziękujemy. Obiecujemy modlitwę o odwagę w głoszeniu prawdy. Z całego serca Bóg zapłać.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
O Z całego serca dziękujemy.
Bardzo dziękuję. Dziękuję. To jest właśnie to podnoszenie na duchu i dodawanie odwagi.
Za
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy za ten biskupa. Modlimy się i nieustannie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Dziękujemy za te słowa. Pamiętamy modlitwie i wspieramy.
Bardzo dziękuję. No cieszę się, że wszystko wraca do życia. Cieszę się bardzo. Bardzo dziękuję za to słowo umocnienia, bo rzeczywiście czuję się mocniejszy, a to tylko mogą zrobić kobiety. Słyszeliśmy, potwierdza Pismo Święte. Niech Pan Bóg błogosławi. Życzę dużo radości z tego osobistego i we wspólnocie spotkania z Chrystusem, który prowadzi nas do pełni życia, do życia w obfitości, do tego życia, za którym tęskni nasze niespokojne serce. To jest to właśnie, bo każde serce pragnie być szczęśliwe. Jezus prowadzi nas do pełni życia, do życia, które na zawsze nas zachwyci. Nie potrafimy sobie tego teraz wyobrazić, bo nie mamy do czynienia z niczym, co mogło być takim być, żeby na zawsze nas coś by mogło zachwycić. Więc życzę, niech zachwyca nas ta droga za Jezusem, to pogłębianie wiary i przenoszenie tego ducha Ewangelii do codzienności, do tej codzienności, do tego środowiska, gdzie jesteście. Niech Wam Pan Bóg błogosławi i, i niech ta radość towarzyszy Wam. Drogie Panie, Pan z Wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Z radością. Niech wasi mężowie zobaczą.